<laughs> Piotrek! Nie wciągniesz mi mojego rowerka?
A tyle męku jest.
Nie. Pierwsze, pierwsze i moje słowo i Piotrka było ło. Bo nie wiem, czy już widzicie, ale no, ale trzeba zapierdalać po schodach to, i to poważnie, poważnie.
Podjazd to nie jest.
Nie. Nie dość, że jesteśmy już naprawdę zmęczeni po tej trasie. W, bło, w, w błotku
Czekaj, nie mów jeszcze nie. Może się da radę wprowadzić.
wprowadzić, tak.
Mieść.
Nieś proszę. <laughs> O jest. No nie, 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 to nie, nie, to nie. Nie ma opcji. Oh, fuck.
Gdyby tak rowerek prowadzić obok. Nie. Na odpoczynek.
Czekaj, ej, bo to był timelapse.
Miejsce przy...
No, z cyklu. Ja nie dam rady? Potrzyłaj mi piwo. Tak?
Mogły mi kamienie nie wpadać.
A gdzie ty idziesz?
Gdzie?
Masz ścieżkę obok ładną.
Ja wolę iść tędy. Czekaj, jeszcze muszę zobaczyć, czy jeszcze mogę tak prowadzić.
No kurde. Ja nie będę się tak schylał.
Lekko zgarbiony.
O kurde. No my jesteśmy pojebani. Piotrek, ciekawostka. Czy to jest koniec według ciebie? To? To nie jest koniec. Druga połowa. Druga połowa. Druga połowa jeszcze kończy się taką stromizną. O. Nie wiem, powiem ci, ja jestem takiego mieszanego zdania, czy czasem rowerka tutaj nie przypiąć. O. Normalnie pod mnie, pod mnie zalewa. Ale kurde, dzisiaj mamy hardcore. No. Dzisiaj to będziemy spać w tych namiotach. O, o. O.
Teraz mi się przypomina spacer pod Babią Górę.
Co? <laughs> Dawaj. <laughs> Piotrek, no przecież ty nie byłeś w Zakopcu, dawaj, chodź. <laughs>
No.
Piotrek, jak to jest jak spacer na Krupówkach, dawaj. <laughs> Dobra, tutaj odpocznij, bo tam będzie gorzej. Widzisz to?
Ech. Ja muszę sobie wody nalać i się napić.
Jest ciekawie, nie?
Dzisiaj cały dzień jest ciekawy.
Mhm. No, mamy przygody co niemiara. No, kurde, jest ciepło. Tak, nie? Aż głową bije, aż, aż czoło mi paruje.
Nawet, nawet sprowadzanie nie będzie przyjemne.
Co? Nie, na hamulcu jazda. Co, ty nie zjedziesz?
Po schodach.
<laughs> Piotrek, ty nie zjedziesz. Kto jak kto, ale ty? Wiesz co, szkoda, że oni nie pomyśleli, takie rynny zrobili, nie?
Mhm.
By nie jedna osoba sobie wtachała rower do góry. No cóż. Nie można myśleć za wszystkich.
Chcieli oszczędzić ludziom
Oh. No.
zmęczenia, ale nie pomyśleli o takich jak my.
No. O głupkach nie pomyśleli. Co? Nie mogą przypiąć rowera na dole i, i iść jak człowiek do góry po schodach.
To, że ktoś pomyślał, że człowiek czegoś nie może zrobić, to nie znaczy, że inny tego nie może zrobić.
O. My chcemy mieć zdjęcie z rowerami. Rowerami mamy zawsze zdjęcie przy latarni i chcemy tą tradycję podtrzymać. A to, że ktoś sobie wymyślił, ktoś sobie wymyślił to na, na, na konkretnej górce.
Jest trochę ciężej. Najwyżej wtachamy dwa rowery, znaczy dwie osoby, jeden rower i wrócimy po drugi i też damy radę.
Nie no, bez przesady, już jesteś na półmetku, więc wiesz. Ale po, powiem tak, że...
Chyba nawet, nawet dalej.
E... Co?
Chyba nawet dalej.
No... Damy radę. Nie takie rzeczy robiliśmy w wojsku. <laughs> A, my nie byliśmy w wojsku. <laughs> Tak mi coś umkło. <laughs>
Taki mały, drobny szczegół.
Mały, drobny.
Z rowerami.
O kurde.
To ma tak nogi po, pociachane od piachu.
A my robimy całe wybrzeże. Nie mamy noclegów nigdzie, tylko śpimy po kempingach, nie? Pole namiotowe czy coś takiego. No i wczoraj jechaliśmy i nas w lesie dorwała burza, nie? I tacy mokrzy, przemoczeni, szukaliśmy na jedną, na jeden dzień, w sensie na jedną noc noclegu i nie idzie załatwić.
Mhm. Ciężko jest.
Ciężko.
Wiecie co, bo my jedziemy starym Lublinem
No.
Aha.
strażackim, całe wybrzeże, nie?
Aha.
Tylko że my już wracamy teraz, bo my jechaliśmy od zachodu na Hel, na Helu skończyliśmy, jak granica Wielkopolski do naszej...
Jeszcze krótko chwila.
Wiem. Ja spod Kalisza.
No, no.
No to...
P K.
No to miejsc my P K R.
No my ze Zdun, tylko Mietek spod Kalisza.
Ze Zdun, wiem.
No.
Woziłem tam kiedyś towar do Zdun, do, do sklepu.
No.
Tam w centrum, na tym ryneczku, nie?
Pewnie do Pluty.
Nie pamiętam już nazwy, ale woziłem. To był sklep, to była hurtownia, polski sklep, coś takiego.
O.
No to do, do Pluty.
A.
No, to tak jak my.
No.
Nam
A właśnie, musicie wchodzić, czy nie musicie wchodzić?
Nie no, my wchodzimy.
Aha.
Tu i tak yy, musisz wejść praktycznie do góry, żeby przybić nawet pieczątkę.
Aha.
No.
Aha, takie buty.
Nie no, jak już jedziemy, yy, idziemy, to kupujemy, nie? Bo tak już byśmy wracali, dzisiaj byśmy jeszcze byli na Helu, byśmy wracali jutro sobie już powoli tam gdzieś przez Gdańsk do
No.
to trochę też ogranicza, nie?
domu, nie?
To trochę też ogranicza, żeby się zdążyć podbić, nie?
Tak. A po prostu dojechaliśmy do tego. Zaczęliśmy od, gdzie, od Rozewia, nie? Te latarnie zbierać, bo nie pomyśleliśmy wtedy, nie? I teraz sobie wracamy, no.
Mhm. Aha, żeby to zdobyć. Też fajnie.
Też się, też się uda, nie?
No.
Tylko że mamy spanie, bo mamy spanie na tym Lublinie, nie?
Dobra.
Tak, tak.
Aha.
Gdzie się nie zatrzymacie, tam okej, nie?
No.
Totalnie, jak nawet nie będzie gdzie, to się rozbijamy na parkingu i śpimy, nie?
I super, nie? To jest to, nie?
Wszystkiego dobrego, trzymajcie się.
Dzięki, szerokości, na razie. Dali radę, dali radę. Piotrek, ono tu. <laughs> Podejdź do płota. <laughs> Dawaj, ostatnie metry. Proszę.
Pomógłbym, no ale to musi sam.
No zgadza
No.
Bo nie będzie ważne wtedy.
się.
No.
Musimy od nowo, od doła zaczynać.
<laughs> Udało się.
Wypuść mi rower w dół.
Udało się z rowerkiem. Jak tradycji przystało, będzie zdjęcie z rowerkami. Oh. Się trochę zmęczyliśmy, jak po nas to widać. <laughs> A jesteśmy pojebani. <laughs> O Boże. Normalni po schodach mają problem, a my wydyga-, wydygaliśmy tu rowery jeszcze z sakwami, ciężkie jak cholera. Oh. Świecenie idzie.
No. My to fajnie z biznesu.
Oh.
Podbić. Oczywiście.
Jeszcze rowery tu wtachaliśmy do góry.
I pani nam podbije.
<laughs> Czemu tak wysoko to jest? Niech pani mi powie. Oh.
No, nic panom nie poradzę na to.
Moment. Ja też gdzieś, gdzieś to mam.
Bardzo. A do ten pani pisze?
E, oczywiście.
O kurczę. A żeśmy się zmachali. <laughs> Nie. Jeszcze ta droga tam, te ku, co tam się nazywa? Ku...
No chuj. Przez ten park.
Kluki.
Kluki, właśnie. Tam jechaliśmy, stamtąd.
Oj.
Też ciekawie. O.
Dziękuję.
O, tu podpisik, super. O.
Można do góry?
O, y, bileciki najpierw trzeba kupić.
Dobra, no to ten. Ile?
sześć złotych jest za jeden bilecik.
No to ten, to ma pani Chyba do...
Trzeba wyciąć? A co, nic nie widać?
Nie trzeba. Za chwilę nie będzie widać. Tam są chyba wydmy czy nie wydmy? Taka kopalnia piasku.
Kopalnia piasku.
Słaby widok.
A gdzie jest morze? <laughs> Tam jest morze. Tam za tymi drzewkami. O.
Ale to tak kiepsko, kiepsko je widać, tak? Średnio najeża.
Tutaj mamy do góry światełko. Tam są nasze rowerki. Widzimy rowerki, widzimy rowerki. A tu można wejść do góry. Raczej nie można wejść. Ciągaj brzuch, ciągaj brzuch, ciągaj brzuch.
Jeszcze kilo więcej nie przejdzie.
No, no dalej ty, cwaniaku.
O,
Patrzcie.
na plecach mi powiem.
To. A tam mamy te całe schody, którymi żeśmy się tarabanili obok.
Jedyny plus z tego włażenia to to, że tu pięknie wieje.
O no, to, to tak, tu masz rację.
Hmm.
Jesteśmy gdzie, Piotruś?
W Czołpinie na latarni.
W Czołpinie na latarni, tak. Tam widać, tam widać e, wydmy e, łebskie. Łeb, łebskie wydmy.
Nie wiem czy łebskie, ale jedyną polską pustynię chyba.
Ale to ogólnie mówię... Właśnie, właśnie. Nie wiem, czy to jest ta, czy to jest tamta bardziej dalej. Bo wydaje mi się, że to jest ta pierwsza, co widać tam, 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 tam.
No to może być ta pierwsza.
No, bo widać po prawej stronie jest jakieś jezioro. I widać też tą całą mgłę, którą zaobserwowaliśmy w Łebie. Tam widać, nie wiem, czy to jest wojskowe. Chyba tak.
Pytamy pani, jak będziemy schodzili na...
Chyba tak. A ogólnie dzisiaj zmierzamy gdzie?
Prawdopodobnie do rowu, bo do Ustki chyba nie dojedziemy.
Tak, dzisiaj śpimy w rowie.
Do rowa.
<laughs> W rowie będziemy spać dzisiaj. O, może w namiocie, ale w rowie. No.
No.
Dobrze, lecimy na dół teraz. O. Ciągaj brzuch, ciągaj brzuch, ciągaj brzuch.
No nie wiem, na dół. Cała reszta ruskiego plemia.
Widzisz? To jest tak zwane, tak zwane oświecenie.
Nie posadzą jak znajdę. To raczej za, za młoda.
Co? Znalazłeś pantofelek? To jest twoja wybranka.
Ziobro, Ziobro już się mną interesuje.
Odstaw na górę, to może ktoś by, będzie sobie szukał, czy tam weźmie to później.
Może to...
Dobra, leć na dół.
No to idziemy dalej. Dobra, wyłącz. Albo idź, albo wyłącz.
No. I te sakwy trochę przeszkadzają, ale nie jest tak źle. I te klapki zresztą też. Hmm, to drzewo mi przeszkadza. Idzie zjechać. Tak, szło zjechać.
Nie mówię, że nie.
Pani mówiła, że nas podziwia.
Nie.
Hmm. Nie ma czego.
I to tam bez różnicy.
Ostatnie widoki na schody. I lecimy.
No. Piotrek zauważył ciekawą rzecz, że my cały dzień, tak, cały dzień w klapeczkach, klepeczkach, można powiedzieć domowych.
Cały dzień spędzamy w klapkach.
A my zapierdzielamy w nich cały dzień. I co mówiłeś? I jakie masz e, spostrzeżenia?
Mówię, że jak w końcu doprowadzimy nasze nogi do <clears throat> jak względnego poziomu czystości, to wyjdą mi i poparzenia od pokrzyw, i obtarcia od jarzyn.
No. I o, i o obtarcie od, ogólnie, od, od samych klapek i od tego, że czasami spadają i...
No i klapek, i że się des- mega po desce ślizgła.
No właśnie.
Takie tam.
No, jak jutro założymy skarpetki, będzie strzypać. <laughs> No.
Trzeba będzie czymś wypełnić.
No, zobaczcie.
Uwaga, bo nie?
Jakie gi- giry mamy czarne. Aż wstyd było wchodzić na latarnię. <laughs>
Dobrze, że nie sprawdzałem czystości stóp, bo nas nie...
Tak. To już by było dyskwalifikacja i na razie.
No.
No. Okej, mamy teraz na rowy. I tak jak mówiłem, dzisiaj śpimy w rowie. Dobra. Lecim!
Yeah, I swear I know what it's like to feel alone at the end of the night. Maybe you don't know it, but it gets better.
Mówię, kamyszki sobie wiarę układała.
Cześć.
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 Lecimy. Dzisiaj jesteśmy już po, oficjalnie można powiedzieć, po najgorszym, e, najgorszym odcinku, jaki e, moży-, był możliwy do przejechania w naszej e, trasie po wybrzeżu. I ruszyliśmy z Białogóry do Łeby, następnie do latarni w Człopino i przez park Słowiński aż do miejscowości Rowy, gdzie teraz jesteśmy. I mało tego, że pokonaliśmy ten najcięższy szlak, to pokonaliśmy go razem z Piotrem w klapeczkach, proszę.
No.
Czyli idzie, idzie to zrobić. Zobaczcie, jakie syry brudne. Więc co teraz będziemy robić?
Wcześniej przejeżdżaliśmy przez rowy, a teraz będziemy spać w rowach.
Tak, będziemy jeszcze dzisiaj śpimy w rowach.
Najpierw idziemy zamoczyć nogi.
Tak, musimy zamoczyć oficjalnie nóżki. O, ale fajnie. Po tym całym dniu styrane nogi.
O, jak miło.
<laughs>
Nawet, nawet nie czuję zimno.
Ej, ale nawet woda jest ciepła. Nie, no bo teraz w tych wszystkich miejscowościach, w których byliśmy, to woda była taka, że normalnie kostki wyginała. A tutaj jest, powiem, kurde, że naprawdę przyjemnie. Chociaż te kamyszki. A, ka kamyszki to, te kamyszki to jest, ale... Ach.
Kamyszki jednak wchodzą między pa- palce i, i między e, stopę a, a kapki. Ale tak, jest przyjemnie, naprawdę. Bardzo fajnie. Zobaczcie, już prawie cały brud umyty. <laughs> Nie, teraz idziemy znaleźć jakiś nocleg na, na jakimś polu namiotowym. Następnie idziemy coś zjeść w końcu, bo dzisiaj tylko można powiedzieć śniadanie, nic więcej nie jedliśmy. No, tak, żeśmy cisnęli temat. Ale trasa bardzo fajna, no wypowiedz się.
No ja tam się potem wypowiem.
Kiedy się wypowiesz potem?
<laughs> Jak się skończy, no to się wypowiem.
Co się skończy? No ale czemu nie możesz teraz? Na świeżo, bo musi przemyśleć, musi sobie zdanie w domu ułożyć. No, będzie referat pisał później, którego tak nikt nie przeczyta. O, lecimy dalej. Wieczorową porą.
Ale jak będę ją widział, bo jak nie będę jej widział, to nawet jej nie powiem.
Piotruś, jak podsumowujesz dzisiejszy dzień?
Co? Dobrze.
Dobrze, to znaczy?
Lekko boli mnie prawa stopa, ale od tego jak sypłem w deskę.
Od czego?
Bo mi się, bo mi się noga smykła.
Czym to jest spowodowane? A czym to jest spowodowane?
No, uderzeniem.
Uderzeniem.
Oczywiście.
Przez to, że nie miałeś butów.
A to tam, to akurat w butach też by mnie bolało.
<laughs> Ale wiesz, no tak jest, jak się nie ma butów odpowiednich na... O, ale łódź, ja cię kręcę, zobaczcie to.
Pirot.
Co?
Jak tu to płyną?
Pi- same piroty. A to nie jest ta pogłębiarka? Co? To to żółte? Żółto-niebieskie?
Trochę małe. Kiedyś tam tak się gdzieś
Belona rowy. No, wydaje mi się, że to chyba to.
to może być.
No. No i powiem wam, kurde, chyba cofam moje zdanie o rowach.
Na pizzu. No ja też, ja też.
<coughs> Myślałem, że... Bo my tutaj kiedyś z Piotrkiem byliśmy.
To było, nie mogliśmy znaleźć noclegu.
No to nawet noclegu nie było.
I stwierdziliśmy, że to jest dziura zabita dechami.
Że to jest wiocha. No. Ale jednak, no.
I to grubo.
Powiem wam tak, że byliśmy w restauracji Da Vinci, czy jakoś tak.
No, Leonardo.
New. I pizza.
Pizzerii.
Kurde, pierwsza klasa. Najlepsza pizza, jaką jadłem podczas tych wakajków naszych. No.
Bo to zawsze jest pizza.
Nie no, nie zawsze. Wczoraj jadłem spaghetti i można powiedzieć, że danie mi się zwróciło.
No, choroba morska.
<laughs> Tak, tak bujało. O.
Nie, ja na razie łososia jeszcze z Helu nie pobił. Nikt nie pobił.
Nikt? Czyli najlepszy w życiu, jaki jadłeś.
No, wysoko poprzeczkę postawiłem.
Tak? No ale najlepszy czy nie najlepszy?
Wydaje mi się, że najlepiej.
Wydaje ci się. Czyli tamtych smaków nie pamiętasz.
Ja nie pamiętam, ale ten mi bardzo, bardzo dobrze wszedł.
Wszedł ci.
Tak, i jestem, jestem, że tak powiem, jak najbardziej na plus.
Widzicie? Łosoś wchodzi. Nawet nie wiecie gdzie.
Do żołądka.
Dobrze, teraz idziemy do Dino. Zrobić małe zakupki. I powoli będziemy się nynać. Wiadomo, że
Rano wczesna pobudka.
usiądziemy sobie jeszcze piwko, może wypijemy. I będziemy się kołować w stronę namiotów, żeby odespać dzisiejszy dzień, a dzisiejszy dzień był naprawdę męczący.
Mamy jeszcze ile mówić? dwieście?
dwieście, nie wiem, trzydzieści osiem?
No.
Jakoś tak. Ważne, że ten, te największe pierdoły już mamy za sobą, bo
To, co Łutek wspominał, musimy powiedzieć o Łutku, bo Łutek wspominał, że, że park e, Słowiński będzie bardzo ciężkim odcinkiem.
no i miał nawet rację.
No, miał rację. Akurat naszym, naszym szczęściem było to, że wszystkich, który, który, którzy nas mijali albo którzy, których my mijaliśmy, to wszyscy jechali w to najgorsze, a my już to najgorsze mieliśmy za sobą.
O, właśnie.
No. Trzeba jechać jednak od drugiej strony, wtedy jest lżej. A nie jak wszyscy każą jechać od Świnoujścia do Krynicy.
No my, my robimy odwrotnie jak wszyscy, bo co kogoś spotkaliśmy i ktoś mówił, bo znał kogoś, kto jechał, to wszyscy jechali od Świnoujścia właśnie w stronę Rosji, a my robimy to odwrotnie, bo niby co? Bo niby wiatry sprzyjają tej.
Wiatr wieje. No.
Kurda, wiatry, bo oni jadą, oni jadą rowerem, co ma żaglówkę. No i tam potrzebny jest wiatr.
Ale w sumie, jeżeli byśmy mieli za rok jechać i miałby z nami jechać Łukasz, to pewnie byśmy pojechali też od strony Świnoujścia.
No, żeby dla odmiany, żeby coś innego, bo jechać drugi raz to samo, chociaż do Kołobrzegu jechaliśmy tą samą trasę, więc no.
Tak. No.
Zobaczymy. Nie ma co wyprzedzać historii, zobaczymy jak to będzie.
Tak. Mniej więcej w tym samym miejscu.
A teraz jesteśmy gdzie?
Nie wiem, czy to promenada jakaś.
O, na głównym chyba deptaku. Czy...
Ale, ale rowy nie do poznania.
No. Wow. Wow. O. Yy, tu jedliśmy. Tu.
Idziemy na jakiś deser, bo ja się muszę dojeść.
No do Dino idziemy.
To ja muszę po drodze jeszcze zjeść.
Tu jedliśmy. Polecamy. Bardzo dobre. No, szybko i tanio mniej więcej, jak na te czasy.
Masz swoje Da Vinci po lewej stronie.
I, i dobre. No właśnie o tym mówię. No.
Aha, to nie słucham.
Dobra, łączymy się później.